Cześć kochani, ten odcinek powstaje naprawdę dzięki Wam, ponieważ tak dobrze zmotywowaliście mnie do nagrywania. Dziękuję za Wasze komentarze na Instagramie, na YouTubie. Bardzo, bardzo Wam dziękuję, jesteście kochani. Dzisiaj przygotowałam dla Was spódniczkę ołówkową, też bez wykroju, z dzianiny. Do jej uszycia potrzebujemy overlocka, ponieważ szwy są obrzucone na overlocku. Ale nie trzeba robić długości, ponieważ długość jest zrobiona z podwójnej ilości tkaniny. Pracuję na Super Jerseyu. Jeżeli chciałybyście uszyć identyczną, to właśnie polecam Super Jersey i zapraszam do dalszego oglądania.
Szycie zaczynam od pobrania wymiarów obwodu talii oraz obwodu bioder. I ponieważ Super Jersey jest to dzianina, a więc rozciąga się, jest elastyczna, sprawdzam także, jak materiał układa się na biodrach. Po przyłożeniu materiału okazało się, że różnica pomiędzy materiałem a tym, co namierzyłam centymetrem, to aż dziesięć centymetrów w obwodzie. Także ta spódnica byłaby na mnie za szeroka. No i dzięki temu, że przymierzyłam, jak układa się na biodrach, nie będę musiała jej potem zwężać. Składam materiał prawą stroną do prawej strony wzdłuż długości. Złożenie tkaniny będzie długością spódnicy. Następnie składam dzianinę wzdłuż szerokości, aby móc kroić już spódnicę. Domierzam szerokość tkaniny na połowę obwodu, tak aby nie marnować dzianiny. To jest nasza długość spódnicy, od talii do końca spódnicy. Warto domierzyć, w którym miejscu powinna się kończyć, ale też trzeba przed złożeniem już mieć wizję, na jaką długość powinna być ta spódnica, aby łatwiej po prostu było ją złożyć, a potem skroić. Linią zaznaczam talię.
Oczywiście pod kątem prostym. Pod kątem prostym do brzegu fabrycznego dzianiny. Tutaj akurat jest to złożenie tkaniny. dwadzieścia centymetrów od talii są nasze biodra. I też rysujemy kolejną poziomą linię, prostopadłą do złożenia. Na wysokości talii odmierzam jedną czwartą obwodu bioder, czyli to jest ta mniejsza wartość. I tak samo jedną czwartą obwodu talii. Warto też nanieść te poprawki po zmierzeniu dzianiny, jak układa się na ciele. I kredą rysuję kształt biodra. W talii rysuję podkrój jeden centymetr niżej od naszej linii talii. Ponieważ jest to spódnica zwężana, więc zwężam ją ku dołowi. To jest połowa przodu. Dodaję cztery milimetry na szew, na szew overlockowy i kroję spódnicę. W talii także dodajemy cztery milimetry na szew.
Wykrojony przód spódnicy przykładam na pozostałą część materiału, aby wykroić tył. I środek przodu układam na, na tą część, gdzie jest brzeg fabryczny, ponieważ tam powstanie nam szew. Środkiem tyłu biegnie szew. I na środku tyłu, tam co jest złożenie, dodaję też cztery milimetry na szew. Nie dodaję zapasów na szwy, jedynie na środku tyłu. Spódnicę mamy skrojoną. I kiedy rozłożymy części tkaniny, zobaczymy części składowe, z których składa się nasza spódnica. Przewracamy części spódnicy lewą stroną do lewej. Tył jest skrojony z dwóch części, przód z jednej części. Linia prosta to jest środkowy szew. Domierzam gumę, tak samo przykładając ją do talii, ponieważ troszkę się naciągnie i najważniejsze, aby ta guma była dobrze dopasowana. Wykroiłam także dwa prostokąty, ponieważ już nie miałam wystarczająco tkaniny i guma będzie schowana pod dzianiną.
W tym miejscu będzie zszyty, będzie szew na spódnicy. Przykładam teraz tyły prawą stroną do prawej i upinam szpilkami. Upinam szpilkami, ponieważ to są cztery warstwy tkaniny, więc aby nam nic nie uciekło, najpierw to trzeba przyłapać. To jest środek tyłu i tak powstaje tył naszej spódnicy. Prawą stroną do prawej układamy na sobie przód spódnicy i tak samo przyłapujemy szpilkami. Ponieważ nie miałam dużo materiału, więc zszyłam te dwa kawałki na overlocku po środku. I tu zmieniłam koncepcję, jak będę wszywała gumę, to zobaczymy za chwilkę. Najpierw ją zszyłam właśnie w tym miejscu na maszynie kilka razy, do przodu i do tyłu. I tak samo zszyłam jeszcze drugi bok tych dwóch prostokątów. Przykładam dzianinę do gumy, tak aby nie było nic widać. Te prostokąty są skrojone na podwójną szerokość gumy, tak aby całkowicie ją przykryło. Plus zapas na szew. Też przyłapuję szpilkami, aby to wszystko było równo, równo naciągnięte, bez żadnych zmarszczek.
Całość najpierw zszyłam na zwykłej stębnówce, ponieważ są to cztery warstwy na każdym szwie, a pod overlockiem mogłoby uciec. To jest taki szew pomocniczy. I potem dopiero przyszyłam na overlocku. Tak jak właśnie widać, czasem jakaś jedna warstwa może się wysnuć, więc to warto poprawić. Ponieważ jeszcze nie jest wszyta guma, więc przymierzyłam spódnicę, aby móc ją jeszcze dopasować. Tak będzie łatwiej niż potem odpruwać całą gumę. Spódniczka wymaga troszkę zebrania tylnym szwem. I poprawiam jeszcze, podkrajam środek tyłu i jeszcze raz zszywam overlockiem. Następnie przyszywam gumę. Układam ją szew na szew, prawą stroną do prawej. Można też przyfastrygować, jeżeli nie czujemy się pewnie w szyciu po samych szpilkach. Gumę trzeba wdać tak, aby nie powstały żadne zmarszczki. I tak samo będę przyszywała gumę najpierw na maszynie stębnówce, a potem na overlocku. I gumę naciągam podczas szycia, aby nie powstały żadne zmarszczki.
Spódniczka jest prawie gotowa. Teraz zaszywam tylko brzegi overlockiem, aby się nie pruły. Przeszywam je ręcznie i docinam wszelkie wystające nitki. Nasza spódniczka już jest gotowa. Napiszcie proszę, jak podobał Wam się ten tutorial i czy udało Wam się skorzystać z tego tutorialu. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia.
Kurde, zaplątałam się w rower.
Nitka. I zestresowałam się.
E, a jak postawicie kciuka tam w górę, to w ogóle będę przeszczęśliwa.